Radni zdecydowali o przedłużeniu umowy użyczenia na kolejne 10 lat. Wystawa o koniach rozpoczęła skaryszewskie wstępy. Sukces uczniów Zespołu Szkół Muzycznych w Radomiu.
Na nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej w Radomiu radni dyskutowali nad przedłużeniem umowy użyczenia budynku oraz działki przy ulicy Sandomierskiej na Radomskim Ustroniu na rzecz pierwszego społecznego liceum ogólnokształcącego 100. Już na początku sesji głos zabrał przewodniczący klubu PiS, który wyjaśnił, że radni Prawa i Sprawiedliwości nie są przeciwko szkole, ale zasadom, na jakich przyznawane ma być użyczenie.
Żądamy od prezydenta opracowania i przedstawienia Radzie Miejskiej regulaminu użyczania obiektów miejskich, tak żeby każdy, kto przyjdzie do urzędu, mógł uzyskać odpowiedź, że jeżeli lokal wolny jest, to on ten lokal uzyskuje, a nie przyjdzie ten, który ma bliżej do ucha pana prezydenta.
Brak zgody na prowadzenie SLO przy Sandomierskiej wiązałby się z likwidacją szkoły. Kwestią sporną był także okres użyczenia. Jak argumentowała dyrekcja placówki, jest to ważne ze względu na podejmowane decyzje o remontach budynku.
Perspektywa 10 lat jest zupełnie inna niż perspektywa roku, dwóch, trzech. Bo jeżeli mamy dbać o budynek, robić remonty, a takie mamy plany, to 10 lat to jest konieczny okres, żeby inwestować każde 100 zł, które otrzymujemy jako subwencję albo czesne od rodziców.
Podczas dyskusji głos zabrali także rodzice uczniów SLO.
Szkoła jest fantastyczna i młodzież tej szkoły naprawdę jest wzorowa. Nie dość, że jestem rodzicem jednego z uczni, mieszkam przy tej szkole i widzę, naprawdę jest to fantastyczna młodzież i trzeba jej pomóc po prostu.
Jak zapewniał Karol Semik, wiceprezydent odpowiedzialny za oświatę w Radomiu, placówka prowadzona pod nadzorem Społecznego Towarzystwa Oświatowego to gwarancja najwyższego poziomu kształcenia.
To gwarantuje jakość pracy tych szkół. A to jest bardzo ważna informacja dla Państwa, a najważniejsza informacja dla młodych Radomian i ich rodziców. To jest szkoła godna zaufania. A w szkolnictwie jest to wartość trudna do osiągnięcia.
Ostatecznie radni zgodzili się na przedłużenie umowy użyczenia budynku po dawnym przedszkolu oraz działki przy ulicy Sandomierskiej na kolejne 10 lat. Za opowiedziało się 23 radnych.
6 radomskich organizacji pozarządowych otrzymało nagrody w postaci sprzętu AGD o wartości 10 tysięcy złotych ufundowanych przez firmę Energa. To efekt pierwszego miejsca, które Radom wywalczył w etapie regionalnym w 10. edycji plebiscytu Świeć się z Energą na najlepszą iluminację świąteczną. Radomski tunel świetlny okazał się bezkonkurencyjny w województwie mazowieckim, zaś w ogólnopolskim etapie plebiscytu Radom zajął 8. miejsce.
Las, świat roślin i zwierząt to tytuł konferencji, której organizatorami była Regionalna Dyrekcja Lasów Państwowych w Radomiu i Liga Ochrony Przyrody w Radomiu. Ostatnie spotkanie było również związane z podsumowaniem 32. edycji Regionalnego Konkursu Ogólnopolskiego Mój Las.
Jest to konkurs, który wymyśliło Stowarzyszenie Inżynierów Techników Leśnictwa i Drzewnictwa. Konkurs oczywiście nastawiony jest na wiedzę o lesie na różnym poziomie, od dzieci ze szkół podstawowych, z tego najniższego, powiedzmy zakresu 1-3, aż po szkoły średnie.
Konkurs był przeprowadzany w czterech kategoriach w zależności od wieku uczestników. Różnorodna i ciekawa tematyka miała na celu zachęcić uczniów.
Kategorię małych dzieci to jest, mieli namalować plakat ulubiona pora roku w lesie. Starsza grupa miała z kolei mieszkania leśnych zwierząt. Był temat, jeżeli chodzi o starsze w tej chwili klasy szkoły podstawowej, bo kiedyś to były gimnazjalne, był temat odnośnie, trzeba było zaplanować trzydniową wycieczkę do lasu. I ostatni temat był związany ze znaczeniem drewna.
Ponadto, jak poinformowała Elżbieta Molenda, prezes Zarządu Okręgu Ligi Ochrony Przyrody w Radomiu, najlepsze prace zostały zaprezentowane na wystawie i można je było oglądać m.in. podczas konferencji.
Tam są zasady, regulamin jest dokładny, opracowany, więc brane są pod uwagę oczywiście estetyka pracy, wykonanie pracy bardzo, bardzo istotne.
Jak poinformował Jerzy Zawadzki, naczelnik Wydziału Ochrony Lasów Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Radomiu, każda ze szkół mogła wziąć udział w konkursie realizującym przede wszystkim cele edukacyjne.
Konkurs ten dobrze się wplata w całą tą dziedzinę z ochrony lasów, propagowania, powiedzmy, kontaktu z lasami właściwego, no bo lasy są dla ludzi, ale też wiele innych ciekawostek zawsze można w lesie zobaczyć.
Ponadto w konferencji oprócz uczniów i nauczycieli z Ligi Ochrony Przyrody wzięli także udział pasjonaci przyrody regionu. Jak podkreśliła Edyta Nowicka, kierownik zespołu do spraw promocji mediów Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Radomiu, powinniśmy być dumni z naszej przyrody.
Dzisiaj naprawdę mamy wyjątkowe szczęście, że możemy się czegoś dowiedzieć o tym, co dzieje się tu niedaleko w lasach Puszczy Kozienickiej, gdyż w tych lasach realizowany jest we współpracy z leśnikami projekt Bocian i my. O tym projekcie opowiada pani doktor habilitowana Dorota Zawadzka. Oprócz bociana też dowiemy się dzisiaj bardzo wiele o nietoperzach, których powie wiceprezes Mazowiecko-Świętokrzyskiego Towarzystwa Ornitologicznego i Błażej Wojtowicz z Towarzystwa Ochrony Nietoperzy.
Dodatkowo uczniowie mieli okazję obejrzeć wystawę poświęconą projektowi ochrony i zachowania pomnika przyrody Dębu Bartka. Przypomnijmy, że wystawę będzie można oglądać do końca maja bieżącego roku w Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Radomiu.
Tradycyjnie skaryszewskie wstępy rozpoczął wernisaż wystawy poświęconej koniom. Tym razem w podwórku sztuki zaprezentowano pracę znanego artysty Stanisława Chomiczewskiego.
I w tym roku zdecydowaliśmy się na zwrócenie uwagi na samo zwierzę, bo mamy duży problem z wizerunkowy, jeżeli chodzi o miasto, z postrzeganiem nas jako miejsce kaźni koni, a próbujemy od jakiegoś czasu z tym walczyć. Jednym z elementów tego działania, naszego działania jest pokazanie tego zwierzęcia, tego piękna tego zwierzęcia i tego, że to, co się mówi, nie zawsze zgodne jest z prawdą.
W sumie na wystawie pojawiło się 21 prac.
Tematyka końska u mnie, można powiedzieć, dominuje i tą tematyką zajmuję się od wczesnego dzieciństwa. Gdzieś tam w dzieciństwie to najczęściej były rysunki, później akwarele, bo w szkole mało się malowało farbami olejnymi, a od pewnego czasu, od studiów robię głównie tą techniką olejną, ale zrobiłem też wiele pasteli.
Wystawę bardzo pozytywnie oceniali mieszkańcy Skaryszewa.
Wspaniałe bryły, wspaniałe obrazy, wspaniałe konie uchwycone nie tylko w tej majestatycznej posturze, ale wiadomo, mamy w ruchu galopujące, chodzące, no naprawdę uchwycić ten ruch konia, całą strukturę, układ, błysk sierści widać tu na tych przepięknych obrazach, no coś wspaniałego.
Wystawa bardzo sympatyczna, bardzo ciekawa. Wydarzenie zasługuje na uwagę, także jest naprawdę bardzo sympatyczne.
Piękne fotografie koni namalowanych techniką malarską. Bardzo super, super zdjęcia, super obrazy.
Sobotnia wystawa cieszyła się dużym zainteresowaniem.
To jest efekt też tego, że z roku na rok ten poziom tych wystaw jest coraz wyższy. Artyści z coraz wyższej półki do nas trafiają. A poza tym też ja obserwuję przynajmniej od paru lat, że coraz więcej pojawia się nie tylko stowarzyszeń sportowych, bo do tej pory prawie w każdej gminie był sport na pierwszym miejscu, ale też pojawiają się stowarzyszenia kulturalne. Stowarzyszenia, które chcą się zajmować właśnie krzewieniem kultury. I to jest właśnie ten element, na który my dzisiaj zwracamy uwagę. Chcemy im pomóc też w ich funkcjonowaniu, ale też i uwrażliwić społeczeństwo na piękno, które nie tylko jest w telewizorze, nie tylko jest u nich na podwórku, ale też można gdzieś przyjść, tak jak tutaj do galerii w podwórku i obejrzeć chociażby tą przepiękną wystawę.
Wystawa Koń w plenerze w podwórku sztuki Romualda Kołodzieja będzie otwarta do 10 maja.
Aktywizacja przez inicjatywę, łączenie pokoleń, wymiana doświadczeń to cel projektu społecznego. Inicjatorem koncepcji byli uczniowie VI Liceum Ogólnokształcącego imienia Jana Kochanowskiego w Radomiu. Jak poinformowali nas organizatorzy, spotkania w Centrum Aktywności Seniora mają różnorodną tematykę i są organizowane cyklicznie.
Już trzecie spotkanie młodzieży z seniorami. Spotkania organizujemy jako takie wydarzenia towarzyszące w ramach projektu Niezwykła Historia, który organizuję wraz ze znajomymi.
Jak podkreśliła Paulina Wdowiak, organizator projektu, działania mają na celu poprawić współpracę międzypokoleniową oraz zwiększyć zaangażowanie starszych osób w życiu społecznym.
Chcieliśmy dać możliwość młodzieży i osobom starszym, żeby mieli taką przestrzeń do wspólnego dialogu, żeby mogli się spotkać, porozmawiać, powymieniać własnymi doświadczeniami.
Harmonogram spotkań zawiera kreatywnych zajęć poprawiających komunikację między młodszym a starszym pokoleniem.
Uczestnicy będą musieli wymienić wspólne cechy, poszukać ich, a drugą częścią naszego spotkania będzie pisanie listów. Starsze osoby, seniorzy będą pisać list do siebie z przeszłości, a z kolei młodzież będzie pisała do siebie z przyszłości.
Zapytaliśmy seniorów, co myślą o tej inicjatywie.
Są bardzo miłe spotkania z młodzieżą. No myślę, że będziemy sobie jakoś tak wspólnie rozmawiać na tematy wcześniejsze i teraźniejsze.
Przychodzę dlatego, że jestem sama i po prostu mi się nudzi i szukam jakiegoś towarzystwa i zajęcia.
Do południa człowiek pracuje, zajmuje się jeszcze rzeczami jakimiś tam w domu, powiedzmy czasem wnuczką, a po południu jest już moje.
Kolejne spotkanie seniorów z młodzieżą uczniowie VI Liceum Ogólnokształcącego imienia Jana Kochanowskiego w Radomiu zaplanowali na 14 marca bieżącego roku w Centrum Aktywizacji Seniorów. Przypomnijmy, że każdy może brać udział w tego typu spotkaniach.
Uczniowie Zespołu Szkół Muzycznych im. Oskara Kolberga w Radomiu wygrali konkurs pod tytułem Pamięć, który został zorganizowany przez Instytut Muzyki i Tańca oraz Centrum Edukacji Artystycznej. Konkurs polegał na stworzeniu krótkiej bibliografii oraz na znalezieniu i zadbaniu o grób zapomnianego polskiego kompozytora, tancerza czy choreografa w rodzimej miejscowości. Celem konkursu Pamięć było przypomnienie sylwetek oraz twórczości zmarłych polskich muzyków, kompozytorów, wykonawców, a także tancerzy i choreografów, którzy znaczną część życia poświęcili muzyce i sztuce tańca.
Pomysł został nam podesłany przez dyrekcję naszej szkoły, a że jesteśmy ambitnymi uczniami, stwierdziliśmy, że wchodzimy w to, że chcemy to zrobić i zrealizować, ponieważ była fajna nagroda, a przy okazji mogliśmy się świetnie bawić i przy okazji trochę wyedukować na temat właśnie znanego polskiego baletmistrza.
W konkursie tym brało udział po kilkadziesiąt szkół. Wygraliśmy ten konkurs, więc jest to dla nas ogromne wyróżnienie. Znaczy nie wygraliśmy tego konkursu sami, bo wygrały jeszcze dwie szkoły baletowe, co jest to dla nas dodatkowo jakby budujące, bo jesteśmy szkołą o profilu jedynie muzycznym, nie baletowym, no i cieszymy się bardzo z tej wygranej.
W swym projekcie młodzież ze szkoły muzycznej złożyła hołd tancerzowi i choreografowi Zbigniewowi Strzałkowskiemu. Dodatkowo uczniowie ułożyli choreografię do baletu, w którym kiedyś tańczył artysta.
Wybraliśmy Zbigniewa Strzałkowskiego, ponieważ jest wspaniałym baletmistrzem urodzonym w Radomiu. Jesteśmy ze Szkoły Muzycznej w Radomiu i postanowiliśmy wszystkim przypomnieć, jakim był wspaniałym tancerzem, choreografem i pedagogiem. Tańczył w Teatrze Wielkim w Poznaniu i w Nowym w Warszawie. Tańczył również w Operze Śląskiej w Bytomiu, w której miał główną rolę księcia w Kopciuszku i właśnie do tego kawałka, do którego tańczył, nagraliśmy nasz układ.
Przygotowania do tego całego konkursu trwały 2 tygodnie, zanim wymyśliliśmy układ, zanim właśnie grupa rytmiczna pod kierownictwem pani Ilony Jaworek wymyśliła układ. Potem dziewczyny musiały nas nauczyć tego układu, a następnie musieliśmy zarezerwować salę koncertową, na której nagrania trwały cały dzień.
Nagrodzeni w konkursie Pamięć zostali Marta Wlazło, Natalia Frank, Marek Rybiński oraz Bogumił Danielewicz. Opiekę artystyczną nad projektem sprawowali Ilona Jaworek oraz Tomasz Molga. Nagrodę, jaką otrzymali zwycięzcy, to dofinansowanie wyjazdu grupy na wybrany koncert do kwoty 2000 zł brutto wraz z biletami.
Zakupy z Powerem w E.Leclerc. Zestaw makaron plus sos. Jeden zestaw 7,99. Woda mineralna Nałęczowianka 6 razy 1,5 litra 7,99. Płyn do WC Domestos przy zakupie dwóch sztuk, jedna sztuka tylko 4,99.
Pingi, Wolfi, Tuli, Rafi i Eli. Słodkie maluchy i ich mamy już czekają w sklepach E.Leclerc.
Leclerc.
1% przekazujesz, terapeutyczne ogrody dzieciom budujesz. Przekaż 1% podatku na fundację Follow Me. KRS 00006 03681. Więcej informacji na www.wspieramzserca.pl.
Wkręć się w kranówkę. Pij zdrową wodę prosto z kranu. Wodociągi miejskie w Radomiu. Na prognozę pogody zaprasza fabryka broni Łucznik Radom.
W piątek w Radomiu zachmurzenie umiarkowane. Możliwy opad deszczu. Na termometrach do 8 stopni Celsjusza. Biomet będzie niekorzystny. Sobota pochmurna z przelotnymi opadami deszczu. Temperatura w najcieplejszym momencie dnia wyniesie 11 stopni. Biomet będzie również niekorzystny. Niedziela zapowiada się wiosennie. Będzie dużo cieplej. Na termometrach nawet do 20 stopni Celsjusza. Biomet będzie korzystny.